A historia tej piekarni nowej jest taka, że spółdzielnia, ale to były stare czasy jeszcze za komuny tak zwanej, żeby remontować tą piekarnię, a remont trwał dwa lata, w osiem, pod koniec lat osiemdziesiątych, dokładnie w osiemdziesiątym dziewiątym chyba był odbiór tej piekarni, albo w dziewięćdziesiątym, o ile dobrze pamiętam, te, po tym remoncie, ale żeby można było remontować w tych czasach, to spółdzielnia musiała zakupić działkę i wybudować piekarnię, żeby nie brakło chleba w Kalwarii i w okolicach. Takie były czasy, nawet były takie sytuacje, że się pobierali z innych G S-ów pieczywo, żeby, żeby nie brakło, bo to był, byłaby sprawa polityczna i e, zarząd by po prostu poleciał, głowy by poleciały. Do tego pieczywa, do tego typu piekarni trzeba doświadczenia. Staramy się uczyć ludzi. To nie jest e, pieczywo wypiekane w, tak jak dzisiaj się to piecze, kiedy można tam ustawić czas, nasypać pewne zestawy do każdego pieczywa i, i, i ustawić czas i temperaturę. I to, to widać to w marketach na, na piekarniach, tych, tych na stoiskach piekarniczych, a my mamy pieczywo tradycyjne, e, pieczone według starych zasad, na, na starych mm, zasadach i do tego typu piekarń potrzeba naprawdę fachowców. Nie ma szkół już, które to uczą, ale staramy się utrzymać ten, ten, to nasze pieczywo na takim poziomie, żeby, żeby ludzi po prostu nie truć. Nie stosujemy polepszaczy.
No, jestem kierownikiem piekarni od dwa tysiące piętnastego roku. Mamy tu wiele działalności, nie tylko piekarnię, bo jeszcze jest i garmażerka, i ciastkarnia, i sklep piekarniczy firmowy, który też trzeba obsłużyć. No, no lubię po prostu pracę z ludźmi. Efekt końcowy jest fajny, bo ludzie są zadowoleni. Pieczywo jest, z tego co słyszę, opinie jest bardzo dobre. No, praca z, z ludźmi jest ciekawa, chociaż nieraz jest bardzo stresująca i dużo trzeba cierpliwości i no, wymaga to po prostu nerwów, dużo, dużo po prostu nerwów.
Zakwas, który jest stosowany do produkcji pieczywa, tego, który produkują w Zakrzowie, ma minimum siedemdziesiąt lat. Bo został przeniesiony z poprzedniej piekarni, z Kalwarii Zebrzydowskiej.
Zaczyn, czyli kwas, to jest inaczej nazywa się kwas, składa się z wody, z mąki siedem dwójki.
I tyle. Musi być ona przesiewana przez przesiewacz, żeby nie było tam żadnych nieczystości. Po co daję mąkę? No, żeby robić ten kwas, bo to jest siedem dwójka, ona jest typowo przystosowana do robienia kwasu. To jest tak zwany zaczyn na chleb, bo to jest do pieczywa mieszanego, nie do pieczywa pszennego. Ten kwas jest od samego, znaczy od, u nas jest od dwa tysiące siódmego roku, jak żeśmy zaczęli prowadzić działalność piekarniczą. I codziennie trzeba go odmładzać, bo to jest tak zwana matka. To jest główny po prostu składnik pieczywa pszenno-mieszanego. Odmładzanie kwasu polega na codziennym dodawaniu wody i mąki siedem dwójki, no i mieszaniu, żeby po prostu miał konsystencję. O, zaraz to zobaczymy, jak wymieszam, to zobaczymy, jaka jest konsystencja y, kwasu. Jedynie można zaszkodzić wtedy, jeżeli by się pomyliło mąki i na przykład dało mąkę pszenną, no to wtedy on ginie. Po prostu nie ma kwasu, bo do kwasu musi być mąka typ siedem dwadzieścia. Teraz jeszcze tak parę minut się wymiesza, żeby się zestaliła woda z mąką. Podnoszę do góry, to jest tak zwana łapa. I ta łapa po prostu no, zabiera mąkę i robi się wtedy, teraz muszę to ogarnąć. Teraz ten kwas musi co najmniej ze dwie godziny nam, no może krócej, półtorej, ze dwie, do dwóch godzin pole, posiedzieć sobie w, w, tej, w, no, w tej kadzi i on po prostu nabiera, rośnie. On podwoi objętość. Tego kwasu powinno wystarczyć co najmniej na sto dwadzieścia chlebusiów. I jeszcze piekarze jak później przychodzą, to jak już skończą proces produkcji, to oni sobie jeszcze go zabezpieczają na jutrzejszy dzień, dolewając wodę do tego. No i teraz, teraz przykrywamy, żeby on po prostu rosnął w cieple, mimo że tu jest, jest ciepło, ale kwas musi mieć większą temperaturę, żeby podwoił objętość. No i teraz sobie czekamy spokojnie, aż wyrośnie i jak przyjdą piekarze i zaczną pracować.
W Zakrzowie produkujemy te dodatkowo jeszcze pie-, pieczywo cukiernicze, ciastkarskie, torty też na zamówienia. No i całe, całą garmażerkę, która też jest produkowana tak jak domowymi sposobami, można tak powiedzieć, czyli jajka to są jajka, no i cała ta reszta, tak jak, jak się to kupi, to smakuje i, i jest wyprodukowane tak jak w domu. I e, ciastkarstwo, piekarnia oczywiście też, ale też też i garmażernia. To jest takie pieczywo, to znaczy póki my jesteśmy tutaj, ten stary zarząd, nie wchodzimy w te nowe technologie, z jednego prostego powodu. No, pamiętamy te czasy właśnie tych, tych lat, tych, o których już wspomniałem, że jak się szło ze szkoły, mama kazała kupić chleb czy bułki, to nieraz się zjadło połowę chleba, bo, yy, bo po prostu on był tak dobry, że, że i tak smakował, że, że dzieci wyskubały czy, czy bułkę, czy, czy cokolwiek, to już do domu nie doniosło. I staramy się, żeby utrzymać taki sam typ pieczywa, no tak jak to było dawniej.
Odbieramy teraz kwas. Tu mamy stosunek trzydzieści procent mąki żytniej, siedemdziesiąt procent pszennej. Drożdże. Powinno, powinno to się robić jako mleczko drożdżowe. No to w zależności jest od kilogramów mąki. Okres letni tak samo jest, ucina się na przykład drożdży, dodaje się więcej soli, bo sól oczywiście, sole mineralne utrzymają strukturę pieczywa i trzymają całą, całe ten, że się to nam nie rozjeżdża w piecu, ani, ani jest wszystko później w porządku. No i woda, woda, więcej nic. I to jest cała procedura teraz mieszania. Drożdże, sól, mąka, kwas. Zakończyliśmy teraz etap mieszania. Przesypujemy to teraz troszkę mąką, żeby to ciasto nam zagarowało. Mąka daje to, że robi taką izolację cieplną. No i co? Teraz musimy poczekać, zanim to nam zarusza i do obróbki będzie jakieś do dwudziestu minut. Czyli teraz to ciasto powoduje to, że jest, że puściło już, czyli ten struktura tego ciasta, gluten zaczyna już puszczać. Czyli jest teraz w tym samym czasie jest najlepszy okres, żeby go wyłączyć. Pieczywo odrabiamy na tabuli. To jest przesłany ten stół nasz piekarski.
Kalwaria była wybudowana w latach chyba sześćdziesiątych, o ile pamiętam, ale mnie, tu, mnie jeszcze tutaj nie było, mimo wieku. A Zakrzów w osiemdziesiątym dziewiątym został oddany do użytku po to, żeby właśnie, jak mówię, remontował, remontowana była Kalwaria. Jedzenie zdrowych produktów doceniamy tylko wtedy, kiedy zaczniemy mieć problemy e, gastryczne albo onkologiczne. Co widać na, na, na niektórych oddziałach. Ja mam znajomą w Krakowie, która jest pielęgniarką i kiedyś z nią rozmawiałem, mówię, nigdy nie widziała tyle młodych ludzi tego typu schorzenia. A teraz ludzie młodzi, studenci przede wszystkim, zdarzają się nawet dwudziestolatkowie, gdzie mają te problemy, których dawniej, dawniej młodzi ludzie nie mieli. Otworzyliśmy tutaj to stoisko i pro, Nasza produkcja jest tylko i wyłącznie na surowcach naturalnych, nie ma żadnych dodatków typu powiedzmy jakiejś tam chemii czy, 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 czy komponentów, które są polepszaczami czy jakimiś innymi. To jest produkcja ciasta domowymi sposobami i, i garmażerki, jak również tradycyjna stara technologia wyprodukowana w, według receptur i przez ludzi, którzy mają wieloletnie doświadczenie w produkcji tego pieczywa, które, które się produkuje od lat dawno, dawno temu. I ono na pewno jest zdrowe.
To jest P trzydzieści dwa, że mnie stykaniu. Typ, typowy Anglik, trzechkomorowy, światło jest na dwadzieścia cztery, żeby nie, nikogo nie, nie pokopało. No i po prostu jest opalany węglem. Co się w nim znajduje? No piecze się te, przede wszystkim chleby, całe pieczywo i asortyment tego piekarniczy, nie? Zegary na piecu, na ścianie, na samym przodzie są zegary. W tym miejscu jest, dwa zegary są. I, i w granicach stu osiemdziesięciu do dwustu, dwustu stopni Celsjusza się pieczą, tego pieką się chleby. Bułki tak samo. No, no trzeba temperaturę też regulować, nie? Cieplami, żeby, no żeby nie spalić chleba i bułek, wszystkiego, nie? Piec jest głęboki, można tak nazwać, no i niestety ma te parę metrów długości. Przede wszystkim łopaty służą do wsadzania chleba, blachów, no i są różnego typu, można, wielkości, o, różnej wielkości. I tyle my upiekli. To jest chleb y, żytni, z, y, słonecznikowy, z ziarnami i graham ten, co mam w ręce i tego w ręce. Trzeba robić to, co po prostu dla ludzi jest dzisiaj y, smaczne i ludzie chcą to kupować. Y, teraz wyciągamy chleb, tak zwany chleb graham z foremek na regały, żeby stygnął i był do dalszej, jak to się mówi, sprzedaży dla klienta. Żeby po prostu się człowiek nie sparzył, bo wiadomo, że jak się człowiek sparzy, no to ten czas palce poparzone, nie? Nie będą kupować, no to my niestety pracy nie będziemy mieć. Dla mnie są wszystkie dobre chleby. Nie mam po prostu swoje, swojego chleba po prostu, żeby po prostu... O, ten, ten mi bardziej smakuje, ten, ten, ten inaczej. Dla mnie są wszystkie dobre chleby. Dałem to, co sobie stygną, można powiedzieć, na regale, na deskach. No i trzeba po prostu zaglądać do pieca, żeby mi się znowu nie, przyhajc-, nie przyhajcyło coś. Dużo nie potrzeba, nie? Nie myli się ten, co nie ma, co, co nic nie robi. O. Ja na takim piecu, żem się uczyłem. W latach osiemdziesiątym piątym do osiemdziesiątego ósmego. Tradycyjny i tak jak, tak jak, tak jak za czasów, jak to się mówi, dawnych, nie? Trzeba o niego dbać. W szczególności o piec trzeba dbać tak samo jak i o żonę. No kobietę się zazwyczaj też dba, nie? Całe życie. To samo i o, i o daną część pracy, nie? Dba się. dwadzieścia cztery blachy wchodzą na jeden piec.
Na Wigilię to pyszne są chałki wigilijne z makiem albo bez maku, zależy co kto po prostu lubi. Pyszne robimy strucne makowe, kołacze makowe. No mamy w asortymencie duży wybór, jeżeli chodzi o piekarnię, no to chlebuś, bułeczka, ale też jest duży wybór ciasta, ciasteczek, garmażeryjnych rzeczy, bo my to mamy wszystko po prostu w jednym obiekcie. No polecałabym bardzo gruszkowe ciasto. Jest, jest lekkie, jest pyszne i, no i myślę, że się nie odkłada.
Życzę wszystkim dużo zdrowia i żeby na stołach było zdrowe jedzenie i żebyśmy mogli świętować w dobrym zdrowiu i wszystkiego oczywiście najlepszego do siego roku przede wszystkim, no bo po świętach tylko tydzień i mamy następny, następny rok, który mam nadzieję będzie jeszcze ciekawszy niż te, które do tej pory przeżyliśmy.